Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Chowanego na Minecraft Extra Szkole. Jeżeli chcecie kolejny odcinek już za tydzień o godzinie 9:30, to zostawcie 5000 łapek w górę i napiszcie komentarz: Lufer, chcemy chowanego na basenie, to przypnę wam serce. Jeżeli chcecie dołączyć do tej serii i razem z nami brać udział w chowanym, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście wziąć udział w tym chowanym, to przypnę wam serce. Oglądajcie koniecznie do samego końca i buja! No zostawcie tu łapkę w górę, no zostaw, no. Jest z nami dzisiaj Emilia.
Jestem, hej!
Jest z nami Tytmati.
Dzień dobry!
Blaszka!
Siemano!
Neteo! I Smolax!
Hej!
No to losujemy! Trzymamy wszyscy razem.
Ale masz nie oszukiwać.
Dobra.
Nie, tym razem nie będę oszukiwał, będzie wszystko
No właśnie, tak jak ostatnio.
Tym razem.
gitara.
Tym razem. O, przyznałeś się.
Chodźcie, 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 chodź blacha, chodź blacha i wszyscy klikamy, trzymamy, trzymamy, trzymamy i na 3, 4 puszczamy. 3, 4!
Nikt.
4!
4.
Ry.
Znowu czarny.
3, 4!
3, 4.
O!
O!
Blaszka.
Blacha!
Blaszka!
O, ja szukam, wow, nikt się nie spodziewał. I lecimy, co?
Masz mniej więcej 15-20 minut na znalezienie nas w całej szkole.
Myślałem, że sekund byłoby szybciej, ale dobra, no 15 minut.
A ile? <laughs>
Co, Smolax?
A ile jest czas na schowanie się?
Myślę, że 5 minut? Nie.
3
5.
Co?
Macie 2 minuty!
minuty.
Nie,
Nie,
3 minuty, nie,
nie.
będziemy się chowali.
3 minuty.
25.
No dobra, 3:15.
Wow, Luferek, dzisiaj jakoś bardzo się ze mną zgadzasz. Ciekawe dlaczego. Może jest jakiś powód?
<laughs>
Dobra, to jak coś już macie 2:30.
Ej, dobra, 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 dobra.
O! Okej, okej, okej.
O, co?
Ej, szybko!
Dobra, no to lecimy w takim razie.
Szybko, szybko! O nie!
Kryjówkę trzeba znaleźć.
Dobra.
Gdzie się schować, gdzie się schować, gdzie się
Muszę ją naprawić!
Mam plan!
schować, gdzie się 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 schować?
Gdzie mogę pójść, gdzie mogę pójść, gdzie mogę pójść?
O!
O, tu.
Nie, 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 nie,
Dobra,
Nie, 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 nie,
nie, nie.
nie, czekajcie,
nie, klasa pierwsza.
Dobra, gdzieś tu,
czekajcie.
Dam radę, dam radę.
Nie, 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 tu nie.
tędy, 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 tędy.
No to chyba żarty.
Może w damskiej?
Nie, nie, nie.
Nie.
Powrót.
Nie, nie.
Tutaj nie, tutaj nie.
No nie, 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 nie wygadaj.
Wiem gdzie idę, wiem gdzie idę,
O, tu
Ja wiem,
wiem gdzie idę, wiem
nie.
tutaj była.
gdzie idę, wiem gdzie idę.
O, a może tu?
O, klasa.
O, tutaj się nie zmieszczę. Muszę gdzieś indziej. Jakbym ja był blachą, co w sumie jest trudne. Gdzie ja bym się mógł schować tak, żeby on by mnie nie mógł znaleźć? <gasps> Obrazy, błagam, musi być no oczywiście, że nie tutaj.
No jak wiecie, ja jestem, no, pierwsza F klasa. No to muszę się skitrać w klasie, no od polskiego. No klasa od polskiego będzie najlepsza na świecie. O! Siema chłopaki!
Chłopaki, nie wiem, ja nie wiem, gdzie by pójść teraz.
Ja wiem gdzie pójść.
Ja idę do sali od Polaka.
34, 35, 36.
Ja idę do... A nie powiem wam, bo później pewnie mu pomożecie.
Może w damskiej? Nie. Wiem gdzie. Dobra.
Tu się schować. Nie no, sala gimnastyczna raczej nie jest dobrym pomysłem.
A, ona jest i tak nie da się tutaj schować. Kurde, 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 to jest tak mało czasu, naprawdę. Dobra, tu nie, tu też nie. Jak widzicie, widzowie, tutaj są pewne miejscówki zakopane wełną. Po prostu są one niedostępne.
Może tu, może tu, może tu. Nie mam pojęcia. O, biblioteka może? O! Błagam, wejście cokolwiek.
Dobra, gdzie się chowacie? Gdzie się chowacie?
Salon historii? Dobra. Chyba to tu, tylko...
Gdzie tu by się schować? Kurde, może na tej... Jak tu się wchodzi, to się zauważa od razu na pierwszy rzut oka.
Patrzcie, tu jest jedna kozacka kryjówka, o w tym oto miejscu. No przecież, kto to znajdzie? No nikt. Patrz, wchodzicie normalnie tutaj, patrzycie, o, nic nie ma. O, i tutaj się chowacie. I już macie teraz kryjówkę. I teraz wydaje mi się, że wystarczy czekać do końca gry. A w ogóle ktoś powiedział Blaszce, że są bloki, przez które można przenikać. Pokażę wam jeszcze jedną kryjówkę. Jedna kryjówka jest na przykład tutaj. O, tu można sobie wejść do środka. Co ty tu robisz? To jest epickie. My wrócimy do tamtej kryjówki, bo zakładam, że ona jest najmniej widoczna.
Gdzie ja mam być? Nie mam pojęcia. Za skrzynią się schowam, może mnie nie... Nie. Błagam! Niech to.
Cześć!
Cześć!
Gdzie się chowasz? Gdzie się chowasz? Gdzie się chowasz?
Nie wiem, jeszcze nie mam pomysłu.
O kurde. O, dobra, może język niemiecki, może tutaj coś będzie.
Minuta, minuta 1, minuta 2.
O, dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Słuchajcie, muszę jakoś wejść na tą szafę. Nie wiem jeszcze jak, ale muszę jakoś tam wejść. Kurde mać.
Thinking, thinking, albo think, nie wiem jak się mówi. Chemia. O! Pomyślmy, może w chemii coś będzie. Ej! Ej, ej, ej. No nie, to jest okropne.
No i co? I teraz widzowie czekamy. Kurde, muszę iść do toalety, wiecie co? Nie wiem, czy się pójdę. Dobra, dajcie mi chwilę.
Wiem, gdzie się schowam, wiem, gdzie ja... Tu, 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 tu. O nie, będzie mnie widać, będzie mnie widać. To może... <gasps> Przestawię ten!
Mogę się położyć, będę jak sap. Technika żółwia, nikt mnie tu nie znajdzie. Mogę się tu wychylać i zobaczyć ten, czy ktoś idzie. Mam nadzieję, że mnie tu Blaszka szybko nie znajdzie.
Okej, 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 okej. O! O, o! <gasps> O kurde.
O, bla, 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 o! Nie, on, nie, on wejdzie sobie do damskiej toalety, to jest blaszka.
Natek!
Cześć! Miło ciebie widzieć!
Natek! Musisz mi pomóc!
W czym?
Trzeba przestawić te biurko szybko!
Okej, ale już szybko, mogę się stąd...
Pa, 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 bo tutaj można się skitrać i ja zrobimy tą sofę. O, dobra, dobra, dobra.
O, oj!
Czekaj, czekaj.
O.
Błagam, ile to jeszcze mam niszczyć?
To jeszcze usuń szybko, <laughs> szybko!
<laughs> Ja cię, ale ja mam ten, jak to się nazywa? Ja też nie mam kryjówki.
Nie masz kryjówki?
No, ja muszę się ten.
O, dobra, dobra, dobra. I postaw to tutaj i tutaj.
To...
Tutaj i tutaj.
Tu?
Tu i tu.
No nie mam tego.
No jak to nie ma? A dobra, ja mam.
Kurde, mogę pozwolić, że ja ciebie opuszczę, bo ja muszę się chyba schować.
No nie, Natek, nie idź!
Wybacz!
Nie! O nie, jest źle, jest bardzo źle.
Wybacz!
Kurde, szybko, szybko, szybko. Zaraz się szukać. No nie, ja jeszcze się nie schowałam. O, może tu, może tu, może tu. O, to chyba będzie dobra miejscowa. O, wow, wow, wow. Chyba że... Sit? O nie.
Tutaj? Coś jest? Uuu. Nie, no tutaj? Nie, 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 nie. Na stole tutaj powinny być jakieś tajne przejścia. <gasps> Ale super! <laughs> Ale kozak! Tak!
<laughs> Czekajcie, widzowie, czekajcie, czekajcie. Że jakoś... O, ale jestem schowana, giga dobrze, Boże! Nikt mnie tu nie znajdzie, nikt mnie tu nie znajdzie, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, że ktoś mnie tu znajdzie.
Kurde, belemole. Dobra, dobra, ja się skitram tutaj, o, dobra. I zrobię tak, crow. I będę skitrany. Dobra. Tu nie będzie widać. Tak myślę. Jezus, to jest chyba najgorsze miejsce, jakie może być.
Ja jestem schowana, wydaje mi się, że bardzo dobrze, nikt tu nie zajrzy, nie ma takiej szansy, że ktoś tu zajrzy.
<laughs> Patrzcie, patrzcie, to jest 200 IQ. Teraz na stówę nikt mnie nie zauważy. No to mogę się relaksować i nic nie robić.
O, trzecia minuta. I szukam.
O nie! Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to.
No to lecimy. <clears throat> Dobra, dobra, to jakieś przejście jest. Dobra, łatwo. Tu nic nie ma, aha, dobra.
O, dobra. Nie! Jezus! On od razu jak tutaj wejdzie, to będzie mnie widział.
Ja będę mistrzem Pokémon.
Powiedział mi, że są jakieś ukryte przejścia w ścianie. Że mogę rozwalać coś? Ty, no mogę. No to lecimy.
Ja wygram! Lamy!
Wygram to. Ja to wygram, bo jestem mistrzem Pokémon. Ja będę mistrzem Pokémon, nie ja będę, ja to wygram. Wygrać nie potraficie.
Dobra, lecimy dalej, dobra, pyk, pyk. Dobra, pyk, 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 pyk.
Boże, co oni tam piszą, matko święta. Ja to wygram, widzowie. Nie ma w ogóle opcji, że któryś z nich to wygra.
Jezu, co na tym czacie się dzieje? O Jezu. <laughs> Dobra, lecimy chyba, co? Lecimy. O! Jakieś tutaj widzę znajdźka, okej, dobra, nic tu nie ma.
Gdzieś tutaj chodzi. O kurde. O nie, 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 nie. O, jest, wyszedł stąd! Oh my god. Dobra, ja już mam wygraną. Tak na 200%.
Ja trochę harduję, co ja będę się ograniczał, co nie?
Dlaczego ja jestem schowana? Przecież nikt tutaj nie zajrzy, nie ma takiej... O kurde. O nie, słyszycie to, widzowie? Słyszycie to? Czy słyszę?
Mam to wygrać.
O kurde, nie mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć.
20 000 obrazów. Dobra, da się przez to przejść? Nie da się przez to przejść, dobra.
O Boże, o Boże, o, skoczył po mnie, skoczył!
Jezus, to jest najgorsza kryjówka ever. Widzę, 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 tam był blaszka, mignął mi. Widzę blachę. Jest piętro niżej, jest piętro niżej, jest źle.
Pokażę wam nasze zdjęcia. Mojej ekipy, którą wy znacie. To jest luferek.
Dobra, ściany, ściany. No tu nie doskoczą, tu nie doskoczą. Plecy, plecy też tu nic nie... A w podłodze coś może być? Ja mogę zniszczyć? Ty! O kurde. Dobra, no chyba nic nie będzie pod podłogą. Sala obadana, lecimy dalej. Ty, jak ja tu dawno nie byłem, kilka lat temu tu byłem. Ło! Czekaj, O, ej, słyszałem coś. Ty, to jest gdzieś nade mną, coś czuję. Dobra, poklikajmy, poklikajmy. Jezu, ale czy słychać tą myszkę na mikrofonie? Co? Jezu. Luferek, jak ty będziesz sobie to wyciszał, to Jezu, piękny będziesz. O, kolejny tepek, okej.
O.
Mamy kolejnego tepeka i mamy tu...
<laughs> Tak, nie zauważył mnie!
Pusto.
Krz, krz.
To!
Gdzie jesteś?
Nie powiem!
W jakiej sali?
Nie powiem ci!
Ale ja też nie powiem mu.
Ale po co ci to wiedzieć?
No powiedz.
Ale po co?
A bardzo jesteś skitrana?
Tak, on tu był u mnie już.
Był już u ciebie? O Jezu, u mnie jeszcze nie był. U Smolaksa też już był.
U mnie był i nawet po mnie przeskoczył.
Co? A, to ty jesteś gdzieś na parterze.
Nie.
Na pierwszym piętrze.
Nie.
W kuchni.
Stary, jestem tak schowana, że nie ma opcji, że mnie znajdzie.
Ja jestem tak głupio schowany.
Ja jestem tak schowana, że...
Ja jestem pod parapetem.
Pod parapetem?
Smolaks. Krz, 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 krz.
To. To.
W jakiej sali jesteś?
To nie jest sala.
Jesteś na korytarzu?
Nie, to też nie jest korytarz.
Jesteś w kiblu!
To też nie jest kibel.
Sala gimnastyczna.
To też nie jest sala gimnastyczna.
No to gdzie jesteś? W szatni! W szatni jest!
Można to nazwać szatnią.
Czyli on ciebie już ten, on cię ominął.
Tak, był już tutaj, był, no.
Był?
Więc ja już wygrałem. A co do wygrania? 500 zł?
Pomyślimy.
Drwal w maku? O, dobra nagroda.
O nie, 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 jest na parterze nadal.
A widzę go, no.
Halo, odbiór!
Halo, odbiór! Nie suwaj! Bo jestem ten, za tą skrytkę!
O nie!
Czekaj, dobra, po ściany podotykam. Ty, a może w podłodze coś będzie w końcu?
Stary, on mnie nie widzi.
Okej, zostawiam.
Blacha, ale mogłeś się ze
Cicho,
Ty, ale tu
mną...
cicho!
prawie nie ma się gdzie ukryć.
On jest w moim pomieszczeniu!
Tak dobrą sprawę.
Nie widzi mnie, nie widzi mnie!
Chyba, że... Jest tu otwarte okno? Nie, dobra, nie ma.
O mój Boże! O nie. Mi się wydaje, że on jest nade mną. A! Jezus Maria!
Jest nad tobą?
Złapał mnie!
O nie!
No nie! <laughs>
Jezu, to było giga proste ciebie znaleźć tutaj.
No nie!
I jeszcze pierwszego, niezła kryjówka.
No nie, stary!
Ale będziesz miał po ci. Nie zgadniesz, jak cię znalazłem w ogóle, rozumiesz?
Bo się ruszałem?
Ta! Ruszałeś się! No!
Jak?
Normalnie cię znalazłem. Powiem ci tak, nie było ciężko znaleźć, no ale ja lecę dalej szukać, co nie?
No nie!
Dobra, to czekaj, bo mi...
<laughs> Wszystko klika.
<laughs> Ja wszystko klikam, rozumiesz? Ja tu lecę, co nie? O! Czekaj, tu byłem tutaj już, dobra. Ty w ogóle klika znalazłem na pobudliwe, no to, na pobudliwe, dobra. Pyk, pyk. O! Tutaj TPK mamy fajnego. Uhuhu. Jezu, coś czuję, że tu może ktoś się schować.
<laughs> Ale ty wszystko klikasz, to jest takie śmieszne. Ja zostałem złapany pierwszy, no nie!
Jezu, beka z ciebie.
Nie. Ubierz fartuch i wbij i powiedz, że kazała ci tu być.
No.
A, to z jednej nagrywki jest!
Dobra, czekaj. Czy można czekać? Coś muszę sprawdzić, czekaj, wiesz? Czekaj, tak?
<gasps> Ale 200 IQ! Ej, ja bym na to nie wpadł, totalnie.
Czekaj, ja sobie muszę posprawdzić, czy teraz ktoś tutaj nie wszedł w to. Tu się nie da, dobra, nie ma tu nikogo. Idźmy do sali gimnastycznej. Ty, NPC-ty są jakieś.
Ja ci na razie nie pomagam, jeżeli będę kogoś widział, to ja nie mogę nic powiedzieć.
No, ty, co najwyżej to mi przeszkadza, co najwyżej. No. Ty, ale te NPC-ty mnie te... Czekaj, muszę sobie kliknąć.
Ej, gdyby ktoś był, ale to byłoby ten! 200 IQ, gdyby ktoś tak stał.
Muszę sobie poklikać, muszę sobie poklikać, czekaj, da się tu jakoś wejść gdzieś? To obstawiam, że ja przebiegam przez co najmniej 3 osoby już.
Tak! Ja wiem przez kogo.
A, no dzięki.
A nie mogę ci powiedzieć. Musisz mi pokazać, gdzie jesteś. Złapał mnie!
Złapał cię?
Jako pierwszego!
Co, ale jesteś.
No. Ej, gdzie jesteś?
To?
Gdzie jesteś?
No, a po co ci to? Wydasz mnie.
Nie, nie, właśnie ja jestem ten. Ja nie jestem lekko stronniczy.
I no jestem w sali od... W sali obok od polskiego bodajże.
To jest muzyka?
Nie, to jest tak labo jakieś. O, <laughs> wejdź i idź do przodu.
Gdzie ty tu jesteś?
<laughs> W kotle, są za tobą.
Gdzie?
Za tobą, <laughs> w kotle!
O LOL! Ej, to jest niezauważalne totalnie.
On na mnie, on skoczył na tą umywalkę i jakby skoczył mi na nogi.
Natek!
Halo?
Halo?
Halo, co tam u ciebie?
Gdzie jesteś?
Ja w dziurze w jakiejś.
Ale jaka sala?
No, nie mam pojęcia.
Ej, w jakiej sali jesteś?
No, jestem tej obok tej, co byłeś.
Obok jesteś w muzyce, tak?
Tak, chyba.
Perkusja jest.
Nie mam pojęcia, no nie widzę. Utknąłem w dziurze.
Ty, a te... A, ty, pa, a tu na dole byłem? Ty, no tu nie byłem. O, jest.
O nie! Znalazł mnie! No nie!
Smolaksa złapał!
O!
O, ale łatwiutko.
Ja... Kto ci powiedział?
Nikt mi nie powiedział, po prostu tu jeszcze nie sprawdzałem.
Sprawdzałeś, już byłeś tutaj.
Nie, wiesz co, od razu...
Byłeś tutaj na samym początku.
Nie, ja od razu poszedłem w prawo.
Sprzedał ci, luferek mnie sprzedał.
Nie! Nic nie powiedziałem.
Ja poszedłem...
Nie, patrz, to czemu te drzwi były otwarte? Stary, patrz, wszedłeś tu, robiłeś tak i od razu poszedłeś dalej.
Ale słyszałem jakieś drzwiczki, co się ruszyły.
No jakie drzwiczki? No okej?
A co będę miał za powiedzenie prawdy?
Rozumiem. Czyli nie stawiam.
<laughs> Drwala z żurawiną. <laughs>
<laughs> Wala z żurawiną.
Ale nie, sorry, nie powiedziałem. Ja byłem wtedy na górze. Ej, czy jesteś drugi?
No, ale podejrzanie przyszedłeś od razu jak blaszka.
No nie! Ja usłyszałem cię z drugiego pokoju!
Ej, nie, ale bez naprawdę Smolaka to jeszcze nie sprawdzałem akurat, tu gdzie jestem teraz.
A ja tutaj... A ja oglądałem streamy na Twitchu i po chwili słyszę, że drzwi się otwierają.
<laughs>
<laughs>
Nie, ale akurat tutaj nie, byłem chyba tylko w tym pomieszczeniu i poszedłem dalej. Co, już dobre? 15 minut minęło, nie gadaj, już?
Ja nie mogę.
Wszedł tutaj, wszedł tutaj, wszedł tutaj. O Boże, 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 błagam, błagam, proszę nie, proszę nie, tylko mnie nie znajdź, proszę, proszę, proszę. Jezu, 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 Jezu. O nie, znalazł mnie!
Dobra, znalazłem Emilię.
Ła, ła!
O nie, akurat teraz.
Jezu. Dobra, znalazłem ją tego.
O
Dobra.
Ej, ale Natek jest...
nie, wydał mnie, co za...
Nie wydałem!
Tak, powiedziałeś mu,
Nie wiem, sprzęglił jak nic, naprawdę, to jest taki konfident jego.
Ej!
powiedziałeś mu, że skoczył po mnie.
Smolak był przy tym!
Ej, dobra, bo ja mam podpowiedzi jakieś, muzyka, historia. Ty, a ja nawet nie wiem, gdzie są te sale.
What?
Historia i muzyka.
Ej, ty, muzyki nie otwierałem akurat, nie byłem tu jeszcze. Ty, to ten królik, który nawalał.
Nie.
Ej, ty, byłem tu chyba jednak.
Spierniczej, spierniczej, blaszka.
Proszę cię. Blacha, idź stąd.
Ty masz bekę ze mnie, on pewnie gdzieś tu jest, tylko ja go nie widzę jeszcze.
Znaczy...
Czekaj, daj mi... Czekaj, a ty pod tym pianinem da się coś podskakiwać.
Proszę cię. Idź stąd.
To on pewnie się w tło jakoś wrąbał czy coś.
Boję się tego miejsca.
No nie wiem, ty się śmiejesz, głupi, bo ty wiesz, gdzie pewnie on jest, a
On tam jest.
No wiem.
jeszcze nie widzę go.
Dziękuję ci, blacha. Kurde, ty...
Ten królik mnie tak
Nie, nie, nie gadaj.
Ale ty wydajesz ludzi, Kamil.
Nie, totalnie.
Nie, daj mi miecz, mogę go ubić? Czy coś?
Nie wierzę.
Tak.
Daj mi tego królika ubić, bo on nie, skacze mi.
Przez głupiego królika ja przegram. Nie wierzę, nie wierzę w to,
Ale gdzie ty go widzisz?
No tu jest, skacze w rogu ciągle.
nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ty, nie, nie, ty głupi sparku.
Nikogo nie sprzedałem, Emilia, przysięgam!
Nie spróbuj.
Mogę ci dać surowy materiał. Boże, blaszka, 5 razy już ten.
To jest jakaś... Dobra, sam jesteś 5 razy, 5 razy tą twoją...
Dobra, to idź do sali od historii.
Nie no, ja to... Nie no, słuchaj, bo teraz mi wjechałeś na ambicje, że ja go tu nie znajdę, pewnie... Nie wiem, gdzieś on to za oknem pewnie siedzi czy coś.
Nie, nie, jest w sali.
To chyba żarty, <laughs> chyba że on tutaj jest, nie, pierniczę.
Idę do tej historii, co?
Już wchodzę.
Może, za chwilę tu wrócę. On miał, mam nadzieję, że teraz z jego perspektywy ma teraz na cieszynkę, że ja stąd wyszedłem, ale ja tu wrócę. Dobra, gdzie jest sala od historii, czy tam muzyki? O, jest historia, dobra. Ty! No i tu nie byłem, pa, zamknięte drzwi są, dobra. No i wiadomo, dlaczego go nie znalazłem. Siema, elo, dobra, znaleziony.
Sieć. Natek wygrał.
Tak? Ale co? What the? Co?
Natek wygrał!
Natek był tutaj.
Gdzie był?
Weź tu przez te drzwi, tu przez te drzwi.
No, to przez te drzwi od muzyki, no.
Przez te drzwi. No i gdzie był? Ty, no przecież
O, za dużo.
Musicie ten.
byłem w tym miejscu, nie było... O, kurde, co tu jest, ty?
O, okej.
<laughs>
Czyli tu skakał ten królik, dlatego mi on zniknął.
Właśnie! Ten królik to jest jakiś, nie wiem! Ja go zabiłem na całe szczęście.
Ja, to był tu.
A wiecie, gdzie ja się skitrałem?
Głowę widać, Blaszka po mnie skakał.
Chodźcie, wam pokażę. Najgłupsza kryjówka ever.
Tak, on się tam schował.
O tutaj, o!
No, z mojej perspektywy
Yeah.
Yeah.
Mówiłem cię.
tu nic nie ma nawet, co nie? Jak tutaj wylufia, to
Widzowie,
Wiedzieć nic nie wiem.
tu było.
to by było tyle z dzisiejszego odcinka schowanego na Minecraft Extra Szkole w środku szkoły. Kolejne chowanego będzie na basenie. Jeżeli wbijecie 5000 łapek w górę, macie na to tydzień, ponieważ odcinki schowanego będą w każdą sobotę o godzinie 9:30. Był ze mną Blacha, Emilia,
Elo.
Pa, pa.
Natek, Smolax, Tytmati.
Siema! Elo!
Na razie.
Dla osoby, która wygra najwięcej razy w ostatnim odcinku z tej serii będzie fajna nagroda.
I kebab.
Fajna nagroda, no i może być i kebab. Do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa!
Pa!